Chciałam Wam poopowiadać dzisiaj trochę o wakacjach z gimnastyką słowiańską, które będą w lipcu, ponieważ zorientowałam się 2 dni temu, że już tylko miesiąc zapisów został i jest dziewczyn trochę zapisanych, co mnie niezwykle cieszy, ale miejsc też jeszcze trochę zostało, w związku z tym, nawet nie trochę, a sporo. W związku z tym zachęcam Was do tego wyjazdu, bo ja się nim bardzo ekscytuję, że tak powiem, bo to, co wymyśliłam dla Was na ten czas, to jest dla mnie mega ekscytujące. <laughs> Bo to będzie tak, to będzie tydzień prawie, od poniedziałku do niedzieli na Kaszubach. W przepięknej takiej agroturystyce, która się nazywa Żurawi Młyn. I jest faktycznie zaadoptowanymi zabudowaniami po młynie, więc jest nad rzeką, między dwoma jeziorami, więc miejsce w ogóle super do odpoczynku wakacyjnego. I plan mam taki, żeby doświadczać tej gimnastyki w taki sposób, w jaki jeszcze żeśmy nie doświadczały, żeby doświadczać jej tak w pełni przez cały ten wyjazd. Więc oczywiście będzie wstawanie rano około wschodu słońca z powitaniem Jaryły, czyli takim słowiańskim powitaniem słońca. Będą praktyki gimnastyki przed południem i po południu i wieczorny krąg kobiet. Ale będziemy tej gimnastyki doświadczać właśnie w taki sposób w różnych miejscach, o różnym czasie, w różnym ubiorze. <laughs> Chciałabym, żebyśmy spróbowały połączyć się podczas praktyki gimnastyki z żywiołami, więc planuję praktykę w wodzie, planuję praktykę przy ogniu, planuję praktykę na otwartej przestrzeni, w wietrze, że tak powiem. Mam nadzieję, że będzie i możliwość ćwiczenia i w lesie, i na łące. Więc chciałabym, żebyśmy doświadczyły i w sali, żebyśmy doświadczyły wszystkie, jak to jest, kiedy praktykujemy w różnych miejscach, w którym miejscu i z którym żywiołem jest Ci najlepiej, najbardziej po drodze. Być może to trochę też czaruje, żeby też była jakaś burza w tym czasie i chciałabym, żebyśmy też doświadczyły tej mocy burzy w połączeniu z gimnastyką słowiańską.
Więc tak, chciałabym, żebyśmy doświadczyły też gimnastyki, jak ona na nas wpływa, jak ona przepływa, jak energia przepływa przez nasze ciało, w zależności od tego, jak jesteśmy ubrane. I mam tutaj na myśli i kolor, czyli w białym, w czerwonym, w czarnym lub po prostu na kolorowo. Ale mam na myśli też spodnie, spódnice <laughs> i szczególnie jakby różnicę między spodniami, czy krótką jakąś spódniczką, czy sukienką, a długą suknią czy spódnicą do ziemi, gdzie wiecie, że przy długich spódnicach jest ta zaleta, że energię ciągniemy z ziemi. My kobiety mamy taką zdolność, taką możliwość, taki dar dostałyśmy ciągnięcia energii z ziemi i ona, jak jest długa spódnica, to ta energia może tam się obracać, kumulować i tak dalej, sobie swobodnie przepływać i wpływa do naszego łona jako do kielicha. To jest taki po prostu takie miejsce w naszym ciele, gdzie ta energia może się magazynować, tak? I wtedy, jeśli jesteśmy w spodniach, czy jesteśmy w jakiejś krótkiej spódniczce, czy sukience, to tej energii jest jakby trudniej dopłynąć do tego łona. Jak jesteśmy w długiej, to jest łatwiej. Taka jest teoria. Ciekawa jestem, czy uda nam się to odczuć. No ja uwielbiam chodzić w długich sukienkach i w długich spódnicach. Czasem też jestem oczywiście w jakichś spodniach takim z opuszczonym stanem, bo nie lubię, jak mnie coś ciśnie <laughs> w kroku. Czasem też oczywiście coś krótkiego, jak jest gorąco, ale generalnie odczuwam to fajne bycie w długiej spódnicy i to, co się dzieje energetycznie we mnie, szczególnie jak właśnie jestem w lesie czy na łące, jeszcze szczególnie jak jestem bez butów, bo jest ciepło i mogę tak iść. Więc plan jest taki, żeby gimnastyki doświadczać na wielu poziomach. Myślę, że jak będziemy tyle czasu razem, to i tyle czasu praktykować jednak codziennie, to każda z Was się uwrażliwi jeszcze bardziej na gimnastykę i na to, co ona niesie, więc zaczniecie dużo więcej odczuwać. A wieczorami krąg kobiet, opowieści o tym, jak mi jest, o tym, czego doświadczyłam, o tym, co mnie raduje, o tym, co mnie smuci, o wszystkim, co nasze, ludzkie, kobiece, babskie, o wszystkim, co nas nurtuje, o wszystkim, czym chcemy się podzielić z innymi, o wszystkim, gdzie potrzebujemy czegoś wsparcia i pomocy.
Więc czeka nas przepiękny czas. Czas lipiec, połowa lipca, od 19 do 20 chyba 5 lipca. Czyli cały tydzień bycia w lecie, w słońcu, w radości, w przyrodzie, bycia wśród kobiet, wśród wzajemnego wsparcia, w takiej energii inspirowania się nawzajem, nie? Ta kobieca energia, przez to, że ona jest pozioma i że siadamy w kręgu i wszystkie jesteśmy sobie równe i nie ma nikogo, kto jest wyżej, a kto niżej, nie ma nikogo, kto mądrzejszy, a kto głupszy, <clears throat> to przez to jakby możemy się wymieniać naszą mądrością, wymieniać naszymi różnymi darami, które mamy, możemy się wzajemnie inspirować i dzięki temu wszystkie wzrastamy. Więc będzie to czas także naszego wzrastania duchowego, rozwoju na każdym poziomie. Więc kochane, na stronie aktywnasłowianka.pl w zakładce wyjazdy proszę sobie rezerwować wakacje z gimnastyką słowiańską. I jedziemy po przygodę. <laughs> Już nie mogę się doczekać poznania Was i nie mogę się doczekać tego czasu kobiecego i bycia w tym miejscu i w ogóle, więc zapraszam, bardzo zapraszam. <laughs> Tutaj się dziewczyny witacie. Dzień dobry wszystkim, które są. No i słuchajcie, na dzisiaj na słowiańskie pogaduszki to chyba tyle. Lecę zaraz jeszcze nagrać ćwiczenie główne na dzisiaj, bo rozmawiałam dzisiaj w lesie, będąc z moją mamą cały czas, więc nie zdążyłam nagrać. A potem lecę do gabinetu, do pracy, do klientek, robić je piękne i dawać im spokój i uzdrowienie, i radość życia. <laughs> I wymieniać się właśnie też różnymi rzeczami fajnymi. Wieczorem mam krąg mój, który trzymam kobiet, taki świąteczny z gościem, z Pauliną, która będzie robić dla nas warsztat i która będzie zagra nam koncert pieśni medycyny, więc taki dzień pełen różnych rzeczy, które się będą wydarzać, cudownych. No i jeszcze jest przepięknie ciepło i świeci słońce <laughs> w końcu. Więc, kochane moje, cudnego, pięknego piątku, wspaniałego weekendu Wam życzę.
Do zobaczenia na następnych pogaduszkach, ale pogaduszki będą chyba za 2 tygodnie, bo za tydzień jestem na kursie jogi Kundalini, ale to jeszcze wszystko będę Wam pisać i mówić. Zapisujcie się na wakacje z gimnastyką słowiańską, póki jeszcze są miejsca, bo może się okazać, że zaraz tych miejsc nie będzie. I pozdrawiam Was bardzo ciepło i do zobaczenia. Pa!